Pan sprzedawca mnie zaskoczył.
No.
Ma w gładkim betonie.
No.
Za dwadzieścia dwa euro. Tam widzisz go?
No widzę go.
W R C. sto siedemdziesiąt siedem przebiegu. Teraz przyjął z lory, temu tu jeszcze stoi. Czeka na mycie.
Ładny kolor, no.
W R-Line i kółeczko i wszystko by się zgadzało.
No.
dwadzieścia dwa euro trzeba położyć panu Alikowi na blacik. Na blaciwo. To samo co w Romkowozie, no właśnie, do posprzątania czeka. Uważam, że jest to ciekawostka. Widzę, szuka czegoś dużego, długiego i w kolorze. Co tu się wyjęło z tego? Kamerka oczywiście jest. Kamerka jest. Kolor w pytonga, nie? Chociaż kolorem się nie jeździ. Tyrysa.
No tutaj
Ale głęboko?
yy, już do bazy
Coś by, coś, coś by z niej tu zebrał.
przeszła. Kolor ładny. Plus nieco delikatna.
Kawał auta.
Kawał, no. Mieści się, mieści się w budżecie.
Kawał auta.
Jest, jest, jest kamera. Znaczek naciśnij. Tam się znaczek otwiera, wyjeżdża kamera. Komforty z. Z. No z czym? Z masażami. Co jest?
Mówisz, że skąd wyjeżdża kamera?
Ze znaczka V W jak wyjeżdża. Naciskasz znaczek i tu kamera jest to. I tu Fonix wyjeżdża. Otwarta, Ali go otworzył. Miły człowiek. Z tyłu fotele grzane dla dzieci. Dankeschön. Dwa kluczyki. Trzymaj klucze jak chcesz.
Hast du gesehen, diese Sitze?
Sitze elektrycz.
No, ja muss sauber machen.
Muss sauber, ja. Chodź kolega, siadaj tu, kluca.
Warte nicht machen diese Auto.
Danke. Jak w, rom, jak w Romkowozie, jak u mnie, kurde. Bliźniak.
Przymierzamy się.
Przymierzam, no. Twoja decyzja, ale rzecz jest piękna. <laughs> Działa. Palcem macane wszystko. Drzwi, nie plumka. Harman Kardon. Nie chcę tu dzisiaj nic mówić, ale dzieci będą zadowolone. Bitte tanken.
Wiadomo, miasto się...
Gdzie to tu znaleźć ten guzik? sto osiemdziesiąt osiem tysięcy. Przeglądy, serwisy, niemiecka fura. Naklejka jest head-up. Tu gdzieś się head-up ustawiało jakoś, jak to się tu robiło.
Mhm.
A, tu jest wyżej, niżej, dobra.
Mhm. No nie głupia fura.
Nie głupia, nie głupia. Nie szukamy. Dziękuję. Gdzieś tutaj szpracha Polski. To znacząco życie ułatwia. Kiera grzana. Fotel, no właściwie to samo co u mnie.
Żonę, no to samo.
Bliźniak.
Też.
Z tyłu fotele grzane masz.
Żonę.
I regulacje, i regulacje.
Sprawdzałem.
Chodź za kierownicę, to się musisz poczuć tu. Jak się nie poczujesz, to bierzesz Passata. <laughs> Żartowałem, żartowałem. Kuźwa, kolor mega jest ten gładki beton. Zablokowany, żeby nie odjechać. Tutaj ptaki zaznaczyły. Tu siądę z tej strony. I tak można świat doganiać. Przeglądzik tegoroczny.
A trochę są. To są do przerzutu, czy...
Co takiego? Łopatki, tak, tak, tak.
O, no. No, powiem ci, że przyjemne auto.
Z klucza otwierane. Radio Maria. Wszystko się zgadza.
Wyświetlenie ma.
Teraz idziemy zapytać. Tego nowszego, nie?
Piękna fura. dwadzieścia dwa. No, no, przyszło w moim bu bu budżecie jeszcze, nie?
A wiesz, najnowszy Arteon.
Przebieg sto pięćdziesiąt, ale kurwa, ciekawe jak.
I to jest dwustukonny mocy motor. Taki jak mój.
Nieźle. Hmm.
Najgorzej jest odejść, zostawić, bo możemy wrócić, może już go nie być.
A możemy znaleźć czerwoną Skodę Super B i to jest właśnie problem.
No nie, zna, nie znajdziemy czerwono, tylko, tylko w sporcie. Były czerwone i dwadzieścia siedem euro te nowe wychodziły.
Mówisz?
No starych, starych nie było w czerwonym, a jak były, to zwykłe. Ja bym tu specjalnie na twoim miejscu nie marudził. Skoro takie było marzenie, <laughs> zajebiste. Jeszcze na tle pani niebieskiego nieba.
Kann ich so fahren, keine Problem.
Jak chcesz pojeździć tutaj, no coś mi. Danke schön.
A tego Tucsona.
Teraz idziemy zapytać. Tego nowszego, nie?
Piękna fura. dwadzieścia dwa. No, no, przecież w moim bu bu budżecie jeszcze, nie?
A wiesz, najnowszy Arteon. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset. Zachęcam Państwa do, do sprawdzania swoich samochodów przed zakupem.
Jeżeli zamierzasz kupić używanych, używanych samochodów, jest systemie Wierzcie mi, że jedną osobę uratowało to przed zakupem prawdziwego nieszczęścia.
Kontrola samochodu w systemie carVertical. Podpowiem Wam z uprzejmości mojej wrodzonej, że wiele osób uratowało to od zakupienia naprawdę mocnego nieszczęścia.
To, że szwagier yy, powie ci, że bryka jest fajna na oględzinach, to nie znaczy, że tak naprawdę.